Halo, halo, witam widza Hadesowego, widza poniedziałkowego w ostatnim odcinku Hadesa przed krótką przerwą związaną z premierą Hollow Knighta Silksonga. Niestety trzeba będzie z jednej serii zrezygnować, no i padło na Hadesa po prostu na chwilę. Do Hadesa wrócimy, ale po Silksongu. No ostatnio odblokowaliśmy siekierę i prawdopodobnie odblokowaliśmy przejście w górę, więc chciałbym zobaczyć... A, jeszcze nie, przepraszam. Także ostatnio odblokowaliśmy siekierę i mam nadzieję, że ona będzie bardzo dobrze działała i jakkolwiek z nami będzie współgrać. Na razie no odnoszę wrażenie, że da się to dobrze rozegrać. Zobaczymy, co z tego wyjdzie, tak? Dar Afrodyty jako pierwszy.
The stars
A więc to ty jesteś pupilką wielkiej Hekate.
already told me
Wróbelki ćwierkały, że szkoli prawdziwą prymuskę. Jakież było moje zdziwienie, gdy okazało się, że ową genialną uczennicą jest zaginiona przez laty księżniczka podziemi. To ci dopiero skandalik. Co mamy? Ataki specjalne zadają większe obrażenia pobliskim wrogom. Pośpiech rani wrogów, wywołując osłabienie. Automatycznie wywołujesz u pobliskich wrogów osłabienie. No to zdecydowanie będę chciał zagrać w to, bo jestem postacią, która gra mele w tym wykonaniu i to bardzo będzie mi się podobało. No nie podoba mi się natomiast to, że mam dosyć wolne ataki. Ja akurat tego fanem nie jestem. Zwłaszcza, że nie... A dobra, mój zwykły atak to jest to kręcenie się. Powaliłem przyciskiem, myślałem, że ten drugi to jest kręcenie się. A tutaj wystarczy, że nastakuję sobie troszeczkę many i to powinno jakoś działać. Zresztą ja mam bardzo wolne autoataki, co zresztą widać. Ale mimo tego, że te ataki są wolne, to one też potrafią zadać jakiś damage, prawda? No nie mam takiego zasięgu jak na pochodniach, ale to mnie troszeczkę boli akurat, ale myślę, że jeszcze jesteśmy w stanie jakoś to naprawić. Idziemy po kolejny dar, jeszcze nie chcę ulepszać darów kolejnych, no jakoś nie widzę w tym większego sensu. A ja sobie naładuję manę i spróbujemy się trochę pokręcić w tych wrogów, to powinno zadawać im olbrzymie obrażenia. I bierzemy dar Apollo? Chyba?
Advice about good lady.
Pozwól, że szepnę ci słówko o naszej ukochanej Afrodycie.
She speaks.
Nie daj się zwieść grze pozorów. Opowiada o miłości i pięknie, lecz nie są jej obce wojna i nienawiść. Być może uda mi się zrównoważyć jej moc moją własną. Ataki zadają większe obrażenie na większym obszarze. Ładnie. Ataki specjalne zadają większe obrażenia, albo sprint oślepia pobliskich wrogów. Chyba wolałbym, żeby zwykłe ataki zadawały po prostu większe obrażenia na większym obszarze i pójdziemy sobie po jakiś urok. Też są całkiem dobre spele.
Nie mogę mówić, że nie. Ostatnimi czasy bardzo mi to pomaga. No uczę się wielu nowych mechanik z tą grą związanych, tak? Więc nie ma szans, że ja tutaj nie będę wiedział, co jest 5, ale przy niektórych wrogach chyba wypadałoby, żebym rozegrał to ciupka inaczej. No to jest całkowicie nowa broń, całkowicie nowa mechanika z nią związana, więc mam co z tą bronią robić.
Sorry. Habit.
Dobra, co mamy?
Long have I been the eye of night.
Jestem okiem nocy już od bardzo dawna. Patrzyłam, jak rośniesz i szkolisz się w tajemnicy.
Some evening,
Wiedziałam, że kiedyś w noc taką jak ta srebrne siostry wreszcie staną do walki. Ruszamy zatem? Urok przywraca HP. To jest dobre. Urok umożliwia doskok we wskazane miejsca, albo po wskrzeszenie ostatniego podatnego wroga zgładzonego podczas tej potyczki będzie walczył obok twojego boku.
moon water.
No zdecydowanie wolę brać coś, co może mnie wyleczyć, prawda? No i w tym momencie przy okazji pokopiemy sobie nowe surowce, w sensie nowe, stare surowce. Ale na ziemi jest jakaś brama, no właśnie.
Some sort of gateway on the ground.
Za 12 HP nie przepuści mnie, jeśli nie poświęcę nieco esencji witalnej.
My life essence doesn't me and... Fine. It's only blood.
Czy to jest max HP, czy zwykłe HP? Chaos.
Who in the...
To...
What sort of boon is this?
Co to za dar? I to w takim miejscu? No cóż, w imię Hadesa, Olimpie?
In the name of Hades,
Jest tam kto? Nikt na Olimpie cię nie słyszy, dziecię Hadesa, lecz my i owszem, mamy dla ciebie pewną propozycję. Pomóż nam położyć kres pewnej rozterce, a nagroda cię nie ominie. Co na to powiesz?
Almighty Chaos.
Wszechmogący chaosie, to dla mnie wielki zaszczyt móc was poznać.
Honored to make your What sort of quandary would concern the origin of all existence?
Jakaż to rozterka mogłaby pozostać w umyśle prapoczątku wszechrzeczy?
And how do I fit in?
Jaką rolę miałabym tu do odegrania? Czas pokaże. Tymczasem jednak uznajmy twoją odpowiedź za twierdzącą. Oby nasz nowy układ okazał się opłacalny dla obu stron. Przyjmij zatem nasze piętno i ruszaj w dalszą drogę. Później ponownie otworzymy dla ciebie wrota otchłani. Przez kolejne potyczki 4 przy każdym użyciu zdolności otrzymujesz 7 obrażeń. Następnie 11 many co sekundę. Przez kolejne dwa dary będziesz mieć do wyboru tylko zwykłe, następnie poruszasz się i biegasz sprintem szybciej. Ja chyba wolę odzyskiwać więcej many.
Just have to live with the side effect for now.
I pójdziemy sobie po Afrodytkę lepszą na minibossie chyba, co?
Those shadows.
Tak mi się wydaje, że to nie jest gorszy pomysł, żeby takich rzeczy używać, tylko trzeba faktycznie
No.
będzie kilka tych dodatkowych walk stoczyć, nie korzystając z zdolności specjalnej. No ale to raczej nie będzie problemem, co? Bo to chodzi o przytrzymanie spela, prawda? Tak, tu chodzi o przytrzymanie spela, ja ostatnio i tak z tych speli korzystam troszeczkę inaczej. W sensie mało korzystam ze speli grając poszczególnymi brońmi. Kurde, żeby tutaj nie zginąć zaraz, jak tutaj jakąś nową, śmieszną rzecz dostaliśmy, zwłaszcza że mamy jakieś tam obrażenia, które małe nie są. Sami zresztą widzicie, 126 na hita, 250, no to już jest coś, a ja sobie tu pokopię jeszcze, bo dostałem tą łopatę, a nasionka zawsze się przydadzą.
In the name of Hades.
W imię Hadesa. Ataki specjalne zadają większe obrażenia pobliskim wrogom. I to dużo większe. Pośpiech rani pobliskich wrogów wywołuje u nich osłabienie, efekt powtarza się, gdy się zatrzymasz. I otrzymujesz HP i manę teraz i do końca dzisiejszej nocy. A zagrajmy, że sprint zadaje obrażenia. Dawno po to nie grałem, no i pójdziemy sobie do Arachny od razu po nagrodę.
Die the load it.
O Jezu, ja myślałem, że to nagroda będzie.
Left,
W sensie jest to nagroda, bo są to pieniądze, tak?
Seeds. And again.
Ja muszę trochę pochodzić po tych lokacjach, jeśli chciałbym...
The intricately woven
Misternie tkany pajęczy jedwab rozpięty w jednym z mrocznych zakątków Erebu nie ustępuje jakością nawet tkaninom, które wyszły spod rąk samych bogów.
Arachne knows her stuff.
W sensie to chciałbym trochę upgrade'ów łapać.
Into a scuffle with the Great
Widziałem, że wdałaś się w bójkę z tą wielką starą wiedźmą. Dlaczego walczycie? Myślałem, że jesteście po tej samej stronie.
Keep up with
Wszystko zmienia się tak szybko. Zupełnie nie nadążam za najnowszymi trendami.
Headmistress and I aren't really fighting.
Walczymy tylko na niby. Chociaż nie, ścieramy się naprawdę, lecz nie wynika to ze złości czy ze względu na jakieś nieporozumienie.
We are. Anger. It's just her way of making certain I'm prepared.
Mistrzyni chce się po prostu upewnić, że jestem gotowa na to, co mnie czeka.
Well, look, you show her the next chance you get.
Cóż, przy najbliższej okazji pokaż jej, że nie ma się czym martwić, dobrze? Ale bez presji.
Be watching just in case.
Mogę wpaść i pokibicować tak na wszelki wypadek, nie będę się plątać pod nogami, obiecuję. Plus 2 HP. Plus 5 golda. Podtrzymanie? A, atak specjalny. I działa szybciej, więc chyba chciałbym, tylko tą klątwę muszę się pozbyć.
You enjoy,
Tej klątwy muszę się pozbyć.
Be well, all right?
A wymaga to ode mnie przeprowadzenia 4 walk z jej efektem i to już samo w sobie jest leciutko upierdliwe, muszę przyznać. Nie lubię walczyć z klątwami w takich grach, no ale no niestety nie na wszystko mamy tutaj wpływ. Ja się boję tylko, że za szybko stracę tą szatę od Arachny, patrząc na to, jaką mam specyfikę tej broni. I to by było akurat przykre. No jeszcze dwie walki, dwie walki. Zwiększmy sobie aktualnie ilość pieniędzy w portfelu. Bo skończy się na tym, że u Charona nic nie kupimy.
A damage w naszą szatę i tak dostajemy, co mi się i tak nie podoba. No sprint powinien zadawać w moim przypadku obrażenia wrogom. Ale mogę sobie, widzę, skracać autoataki skokiem. To też powinno nam pomóc. Czy pomoże? Już zaraz stracę tą szatę. Także cholerka, nie, no nie skorzystamy z tej okazji. Bierzemy 100 golda. To królestwo mego ojca. No i ja bym poszedł po maksymalne HP-ki, no 50 to nie jest za dużo, zaraz się skończy na tym, że będziemy z kimś się musieli bić i tyle. Ale no bijemy mimo wszystko, mimo że wolno, to na bardzo dużym zasięgu i to mi się chyba podoba. Ja muszę teraz korzystać z tego, że powinienem robić dash auto attack, dash auto attack, żeby po prostu gdzieś tam te zwiększone obrażenia z Afrodyty przy okazji zadawać.
Oh.
No ale już widzę, że szata Arachny poszła się kochać.
Something changed about my chaos boon.
Coś uległo zmianie w darze chaosa. No teraz przynajmniej mogę korzystać z ataków specjalnych. Taką zmianę to ja szanuję. Bo ten damage, który zadaję z tych broni, no... Chyba nie... Inaczej, topory to chyba nie będzie moja ulubiona broń, dobra? Tak możemy się umówić. I jakoś nie wydają mi się zbyt potężne. Może, chyba że później jestem w stanie jakoś jeszcze ulepszać te bronie, wtedy zwracam
Some bones.
honor kości. Ty mi nic nie dasz? Nie. To chodźmy wydać pieniądze. Chodźmy wydać pieniądze, po coś je w końcu mamy. I teraz tak, kup wzmocnienie losowego daru nawet.
Protect you, my lord.
Weźmy dar Hefajstosa. Ten twój przewoźnik, wiesz, że to jeden z moich najlepszych klientów? Wpada regularnie, trzyma język za zębami, żadnych bzdur, tylko interesy.
A boon from?
Okej, możesz mnie ulepszyć na poziom heroiczny. Jeśli kiedy wykonujesz odskok, w pobliżu znajduje się wróg, możesz spowodować wybuch, który zadaje 200 obrażeń. Czary zadają przeciwnikom w kręgu spętania obrażenia 3 razy z rzędu, albo ataki i ataki specjalne zadają zwiększone obrażenia pancerzowi. Ja chcę wybuch na heroicznym.
I need this boon. I hope you made my lord.
I pogadajmy z Charonem. Czcigodny panie, Hermes w końcu się odezwał.
He didn't give into the details but perhaps you know.
Nie zechciał się, co prawda, pochwalić swoimi ustaleniami, ale lepsze to niż nic. Może ty coś wiesz?
I understand. It's not my wish to pry.
Rozumiem, nie będę cię zatem dręczyć pytaniami. Ja nic nie rozumiem, ale chodźmy na Hekatę standardowo. Melinoe.
Hermes urged me to
Hermes nalegał, abym omówiła z tobą pewną ważną sprawę. Nie sądzę jednak, byś była gotowa na wizytę na powierzchni.
Meaning you won't lift the runes guarding the path to the surface.
To znaczy, że nie rozproszysz glifów strzegących wyjścia? A co jeśli zdołam to zrobić bez twojej pomocy?
What if I I've seen how you
Widziałam już, jak to się robi.
Then you'll be more prepared.
Kiedy w końcu uda ci się ta sztuczka, będziesz dużo lepiej przygotowana na wyzwania, z którymi przyjdzie ci się mierzyć na powierzchni. Tymczasem pamiętaj, że twój cel leży w trzewiach świata i aby go osiągnąć, musisz pokonać mnie. Opanowano inkantację przenikanie wiedźmich glifów, okej. Czyli ja już teraz to opanowałem, chcecie powiedzieć? Ała, nie, ta broń jest totalnie nie dla mnie. To jest cień. Ta broń to nie jest totalnie mój gameplay, jest zdecydowanie bardziej wolę szybkie bronie, które po prostu biją duży damage. Dobra, ładuj, ładuj, ładuj. Kręć się, nie mogę zadać jej obrażeń, prawda? Aj, karamba! Powiedziałbym coś, ale nie wypada. Mam 5 HP, ja się tu wywalę na samym początku. I na tym się skończy. Nie wypada mi się wywalać w 13 minucie, co? No ale to jest totalnie nie broń dla mnie. Ja myślałem, że ja pod fajną, śmieszną broń gram, ale te topory... Co wy? Ja nigdy więcej tymi toporami nie będę grał, ale za to pójdziemy sobie jeszcze na górę pod koniec trwania tego.
Heed your call once more.
Raz jeszcze odpowiadam na twe wezwanie. Moros! Nasze drogi ponownie się przecinają.
Princess, received the artifact I brought you from the Fate.
Dlaczego mnie wezwałaś, księżniczko? Czyś ty nie otrzymała artefaktu, który przekazały ci przeze mnie Moiry?
Lord Moros, received the fatal list.
Czcigodny Moros, tak, otrzymałam listę Moir, a wezwałam cię jeszcze raz, ponieważ tak zostało napisane.
Named. Children of Nyx are welcome where I reside.
Wszystkie dzieci Nyx są mile widziane w mojej siedzibie.
Speak further there.
Czy moglibyśmy tam porozmawiać? Jest wiele pytań, na które chciałabym poznać odpowiedź.
I don't know whether I can my own search for truth has
Nie wiem, czy zdołam na nie odpowiedzieć. Moje własne poszukiwania prawdy było jak dotąd bezowocne. Trudno mi jednak odrzucić tak serdeczne zaproszenie.
decline your
Prowadź zatem.
Then follow me.
Chodź za mną. Tak uczynię. Oj, jeszcze sobie popchniemy fabułkę.
Where did he go?
Ale zwierzamy się zwierzowi.
Happen to see a tall, horned fellow?
Przychodził tędy może pewien wysoki, rogaty jegomość? Duszku?
You there, Dora?
A brief word?
Ja najpierw chcę odebrać nagrodę, bo trochę ich jest.
Has it truly come to pass?
Teraz pogadajmy z Morosem.
We've I'm Lord Moros,
Księżniczko, nie zostaliśmy sobie oficjalnie przedstawieni. Jestem Moros, wcielenie zagłady.
bearer
Piastuję urząd posłańca przenoszącego złe wieści.
to apprise
Wiedźma z rozdroży nakreśliła mi bieżącą sytuację i uprzejmie zaproponowała, bym na razie tu został.
You're welcome here and safe, Lord Moros.
Jesteś tu mile widziany i bezpieczni, czcigodny Morosie, a zatem wiesz o powierzonym mi zadaniu?
You know my task.
to vanquish the usurper housed in
Masz pokonać uzurpatora zasiadającego na tronie w domu Hadesa. To znacznie więcej niż tylko zadanie.
I regret yours.
Bardzo mi przykro, że musisz dźwigać tak ciężkie brzemię i to znacznie wcześniej niż oczekiwałem.
It's all right. I was born for this.
Nie martw się, po to przyszłam na świat. I spełniłem kolejną przepowiednię.
Lord Moros has arrived. Now what?
A przy okazji go sobie obdarujemy, bo jest okazja.
Lord Moros, as a royal guest, we have invited you to have to make your stay a bit more comfortable.
Czcigodny Morosie, jesteś naszym gościem honorowym, więc pragniemy coś ci ofiarować. Oby ten nektar nieco uprzyjemnił twój pobyt na rozdrożach.
Nectar of the gods.
Nektar bogów? Dziękuję, księżniczko. Ja jeszcze nigdy nie otrzymałem ofiary, staram się jednak być przygotowany na tak każdą ewentualność, zatem przyjmij proszę ten drobiazg.
How thoughtful.
Grawerowana brosza, jak miło z twojej strony. Dziękuję.
The moon off.
Księżyc często świeci szczególnie jasno w pewnym urokliwym zakątku rozdroży, gdzie księżniczka podziemi zwykła porządkować swe myśli i szukać upragnionego spokoju i słuchać kumania żab.
And listen to the frogs. Can't.
Nie mogę, dobra, tu jeszcze nie przejdę. Musimy znaleźć sobie jakieś przejście na dzisiejszy materiał jeszcze. Uważ, co mogę uważyć?
I need to make my own way to the surface.
Sama muszę utorować sobie drogę na powierzchnię.
I need pure shadow to permeate the surface wards.
Ekstrację... Potrzebuję czystego cienia, aby przenikał przez glify strzegące wyjścia. Okej, czyli do tego potrzebuję popiołów, ale ja popioły jestem w stanie chyba skraftować? Oczywiście, że jestem w stanie kraftować popioły.
I'm short on bones.
I nadal mam ich za mało. Nieważne, morski zdrój życia albo upominki. O, to może być dobre, żeby zmieniać sobie upominki. Ewentualnie komnata, gdzie mogę się leczyć. Nie, żeby zmieniać trinkety jednak będzie dla mnie troszeczkę ważniejszym.
The dead, reagents in Now I flee, become what I have sought.
Zmiana trinketów będzie dla mnie troszeczkę ważniejsza w tym momencie. Bo będę w stanie naprawiać sobie to, co mi się zepsuje. I przy okazji ten morski zdrój życia niech też będzie, to jest zawsze kolejne pomieszczenie na naszej dalszej drodze, powiedzmy. I teraz pogadajmy, posłuchajmy.
These shipments shall be very valuable to us.
Te dostawy będą dla nas nieocenioną pomocą, czcigodny Charonie.
Remain
Nie wiem, jak zdołamy ci się odwdzięczyć. Niech chyży Hermes gdziekolwiek jest przyspieszy twe podróże między światami.
hasten your voyages across the realms wherever you may be.
Do następnego spotkania. Niech cię osłoni cień.
Thank you for the supplies, my lord.
Dziękujemy za te towary, czcigodny panie. Dobra, tu byłem. Skrzynek.
This'll take a little A while.
Złożono zamówienie na popioły. Niech będzie. Nyx zniknęła. Okej. Trzeba pogłaskać pieski.
You keep the headmistress in pleasant company.
Dotrzymajcie towarzystwa mistrzyni, mam ważne zadanie do wykonania.
She's an important
So there's a
Wygląda na to, że musimy wprowadzić pewne poprawki do naszych planów. Byliśmy w stanie potwierdzić część przekazanych przez szacownego Hermesa informacji dotyczących tego, co święci się na powierzchni.
Please tell me what you know.
Proszę, powiedz mi wszystko, co wiesz. Czy radziłbyś mi na razie opuścić realizację mego celu, by iść na pomoc bogom?
Is it wise for me to deviate from my objective to address whatever go?
Forces of Kronos
Siły Kronosa zamierzają przeprawić się na Olimp przez kanał przecinający całą krainę.
disrupt the enemy.
Twoim następnym ruchem będzie zasianie chaosu w ich obozie. Jeśli udzielisz pomocy Olimpijczykom, twoje szanse w starciu z Kronosem znacznie
Against
The warded pathway leading up should drop me right into the heart of Charon's forward garrison.
wzrosną. Chronione glifami ścieżka na powierzchni zawiedzie mnie wprost do wysuniętego garnizonu nieprzyjaciela. To bardzo ryzykowne.
calculated risk.
Powiedzmy, że skalkulowane ryzyko, które musimy podjąć. Dobra, zbierzmy sobie roślinkę i zasadźmy w takim razie. Kolejna, skoro mogę. Tu mamy duszki, tu nie ma nic ciekawego. Dobra, lećmy na razie na jakieś upgrade'y, coś ten teges, nie?
Plants don't have enough.
Okej, rozumiem. Tu nic ciekawego, moje trinkety, tu jest nowy.
My collection grows.
Kiedy twoje życie spada do zera, po raz pierwszy zyskujesz nietykalność i się leczą. Dobra, a co mogę tutaj poulepszyć?
Another artifact of night within the pool.
Srebrzysta czaszka potrzebuje brązu do tego. Okej. Ale ja biorę sobie cieniste płomienie na razie jako moją broń, bo są wzmocnione, to po pierwsze.
Help me gather bones.
Fables is a tale within the haunted crossroads
Po drugie, pośród nawiedzających rozdroże mieszkają wszelkiego rodzaju cienie i duchy, niektóre z nich wciąż przypominają siebie z czasów, gdy jeszcze chodziły po świecie.
of all purest essences.
Z innych pozostała tylko najczystsza esencja.
You all right, Homer?
Nay.
Znaczy ja mogę cię jeszcze raz obdarować?
Commander, though it belongs to us to keep the old traditions alive, may you partake of this nectar unburdened by the weight of its significance.
Panie komandorze Kostencjuszu, choć naszym obowiązkiem jest podtrzymywanie dawnych tradycji, proszę nie czuć się zobowiązanym do rewanżu i po prostu cieszyć się smakiem nektaru.
I most appreciate
Dziękuję zarówno za podarek, jak i za to, w jakim duchu został przekazany.
the summarily shall do my part.
Tradycji musi się jednak stać zadość. Spójrz, oto najszczęśliwsze, co mam w dobytku.
Behold, that my possession is in your.
Teraz należy do ciebie.
You honor me, Commander.
Jeszcze szczęśliwszy ząb. Okej, porozmawiajmy jeszcze z nim.
Have you seen, Commander?
Widział pan komandorze?
Charon's come to visit us.
Czcigodny Charon przybył w odwiedziny.
At last our supply lines are secure, and our counter-assault begins.
Wreszcie zabezpieczyliśmy nasze szlaki zaopatrzeniowe i możemy rozpocząć kontrofensywę.
Yeah, it's
Ta, wiedziałem. Dawno nie gościliśmy tutaj dobrego Charona. To oczywiste, że musimy go traktować z najwyższym szacunkiem, ale...
visited us last. Best
Skąd wytrzasnęłaś te informacje o naszych szlakach zaopatrzeniowych?
Why, he told me himself, sir.
Sam mi to powiedział, panie komandorze.
In his way.
Oczywiście na swój sposób.
No use.
Nie mogę tędy przejść. <clears throat> Dobra, jak ja to mogę ugryźć, co?
Bo by mi się jakieś surowce przydały jeszcze, ale kolejna wyprawa to będzie już za długo jak dla nas. Ale w 20... O, a to co? Wydobycie studni styksowych sprawia, że strefy odwiedzane przez ciebie w podziemiach mogą zawierać studnie. Charona. E? Podziemne składy wypełnione przydatnymi przedmiotami. Dobra, to to sobie zrobię na przyszłość.
Should have everything here. If time cannot be stopped, then we shall see. If spill my blood I must, so let it be.
No ciekawe upgrade'y są, nie ukrywam, że nie.
Your intent was true.
Akt czystej woli. Ale żeby uważyć przenikanie wiedźmich glifów, to ja potrzebuję cienia. Żeby uważyć cień, potrzebuję popiołów. I to będziemy robić zdecydowanie w innym terminie, czyli po skończeniu Hollow Knighta Silksonga. Albo jak znajdę trochę więcej czasu, to będę wrzucał dwie serie, jeszcze zobaczymy. Na wstępnie obstawiam, że Hades może pojawiać się bardzo, bardzo nieregularnie. Ale na ten moment ja wam, kochani, serdecznie dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że wam się spodobało. Jeśli tak, to zostawcie po sobie łapkę w górę, komentarz i suba. A my słyszymy się już jutro o godzinie 17 na Isaaczku. To tyle ode mnie, trzymajcie się. Na razie i cześć, miłego dzionka, bye.